Siemano, witajcie, z tej strony Kapisaj i witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj znowu jesteśmy na grze Wiejski Tramwaj. Dzisiaj przejdziemy się linią numer 3 w kierunku Piekary Pętla i z powrotem na Zalesie. I następnym przystankiem znowu, kolejny raz, jest ten przystanek na żądanie. Nikogo znowu nie ma, więc możemy jechać. Pomyłka nie tu. Nie będziemy jechać tędy. Oj, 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 oj. A ja ogólnie życzę wam, widzowie, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. I ten filmik będzie jak 2 lata temu, też o 15, żebyście mieli więcej czasu na spędzenie dnia ze swoją rodziną. Bo ja ogólnie wrzucam filmiki, jak wiecie, o 16, ale 24 zawsze wrzucam o 15. No jedynie nie w tamtym roku, bo w tamtym roku chyba nie nagrywałem nawet.
Jest, przynajmniej się tym razem nie pomyliliśmy. O, i nikt mi nie zrobił trolla, że zmienił zwrotnicę. Bo bym miał tramwaj rozwalony i koniec odcinka. Jeszcze nie jestem bezpieczny, bo zawsze ktoś może mi z naprzeciwka wyjechać i wtedy pewnie też będzie tramwaj rozwalony i też będzie koniec odcinka. A jeszcze nie wiem, czy też dzisiaj się nie pojawi coś na Gamesie. A jakby się na przykład nic nie pojawiło, to prawdopodobnie wtedy się pojawi coś jutro. Teraz jakbym się nawet rozwalił, to nie byłoby końca odcinka. Tutaj mam zajezdnię, więc ktoś by mnie rozwalił, to szybko sobie podejdę i zamienię. Najlepiej jak się już rozwalać, to przy zajezdni. Kurde, znowu nie zdążyłem. A już. Trudno.
Okej, teraz będziemy po tym przystanku skręcać. Pokazywałem wam w pierwszym odcinku jedną z dwóch pętli. I to właśnie na tą wcześniejszą się tu udajemy teraz. Tym razem się nie. Prawie się rozwaliłem na tej zwrotnicy. Ale to prawie. Więc się nie rozwaliłem. Uff. Znowu bym się rozwalił. No ja nie mogę. Na szczęście nie jechałem szybko. Bym miał po odcinku. A ja ogólnie na filmach z Robloxa postanowiłem nie dodawać tej niby kamerki mojego skina z Minecrafta. Bo to trochę dziwnie wygląda. Okej, i to jest ostatni przystanek na tej trasie.
No i jedziemy znowu w kierunku tego Zalesia. A i ogólnie w tym odcinku też chciałbym wam powiedzieć, że prawdopodobnie dostaniecie IP do Kapisajowa. Ale kiedy i jak, to jeszcze nie wiadomo. Ale jakbym nawet wam dał, to prośba jest taka o nierozwalanie serwera. Okej.
No i dobra, przez mijankę przejeżdżamy i teraz będziemy skręcać jak w poprzednich odcinkach. I teraz jedziemy prosto, dwójką byśmy skręcali. Ale dwójkę nagrywałem w poprzednim odcinku. A jeszcze oto IP Kapisajowa, to naprawdę nie wiadomo, kiedy to się wydarzy. Nie wiem, czy nie zrobię dla widzów kopii zapasowej. A jakbym nawet nie zrobił, to każdy widz prawdopodobnie by dostał Game Mode Adventure.
A po jakiejkolwiek weryfikacji mógłby zostać członkiem. To też ma być zabezpieczeniem dla takiego Kapisajowa. Kurde, znowu źle pojechałem, ja nie mogę. Ja się rozgadałem o Kapisajowie, a tu źle jadę, ja nie mogę. I zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Super. Mam nadzieję, że nikt tu nie będzie stał. No i prawie rozwaliliśmy tramwaj. Super. W zasadzie to ja rozwaliłem prawie. Wiem, że to jest na żądanie z przyzwyczajenia. Dopiero później po zatrzymaniu to do mnie dotarło. To było na żądanie.
Okej, to będzie wszystko na tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.